Kilometr około 116 500, prawa strona drogi ekspresowej. Widoczne już znaczne zaawansowanie robót ziemnych, nasypów, także obiekty, których tutaj jest nagromadzenie kilku w ciągu jeden po drugim, są ledwie widoczne. Od strony Korzeńska zbliżę jednoprzęsłowy WS7, ledwie widoczny zza nasypu. Dalej mamy, już tutaj widać na przyczółek MS8. Na pierwszym planie teraz przepust 15TE. I obracając się w prawo, teraz już w kierunku drogi ekspresowej, mamy przyczółek w skrajnie P1 obiektu MS9. Widoczne już rozpoczęcie budowy muru oporowego w technologii gruntu zbrojonego. To na pierwszym planie.